Dobry wieczór. Nadeszedł dzień przyduchy. Jest przyducha w siedemdziesiątce. Zobaczcie. Glonojady co chwilę się wynurzają, żeby łyknąć świeże powietrze, bo one potrafią atmosferycznym powietrzem oddychać. Eee, ślimaki wylazły pod wierzch. Mamy oznakę przyduchy. Wszystkie ryby pływają po wierzchu, duszą się. I chcę Wam dzisiaj pokazać, co w takiej sytuacji robię, bo takie sytuacje u mnie bywają w różnych akwariach, nie tylko w tym. Przede wszystkim, co zrobię? Obetnę trochę tych roślin, żeby tak od tafli wody do roślin był dystans samej wody, żeby nie było roślin. Druga sprawa, nurt z filtra już jest bardzo słaby. Zawiniły tu węże, które już są zamulone, ewentualnie prefiltr, ewentualnie filtr. I chciałbym to wszystko w tym filmiku nagrać, żeby to było widać, jak ja to grzebię w tym, bo to tak teoretycznie, jak się poopowiada, to jest trochę za mało. Jest przyducha, jest alarm, także nie zwlekamy. Ja to zrobię na tryb ten przyspieszony, żeby było widać, chyba. Tak, i, i, i zobaczymy, jak sobie z tym poradzę. No, także ten, nie zwlekając, jedziemy dalej.
Oj, trochę popierdzieliłem z tymi trybami, bo miałem włączyć tryb poklatkowy, a włączyłem zwykły. No i ten film długi wyszedł. Nic się nie odzywałem, tylko robiłem. No ale efekt jest, zobaczcie. Nie ma przyduchy, przewody wyczyszczone. Myślę, że za jakieś dwa tygodnie będę musiał prefiltr wyczyścić i wirnik w filtrze. Bo biobale yy, w filtrze to raczej nic im tam się nie będzie działo jeszcze. Najwyżej wodę można wymienić, wypłukać te farfocle. I tak to wygląda z tą przyduchą. Zobaczcie, że już te ślimaki będą schodziły na dół. Już na pewno żadna samica nam z braku powietrza nie zdechnie.
No, bo tak poza tym to tutaj filterek na ten brzęczyk na powietrze sobie. O, to jest też potrzebne. Niech sobie na powietrze. Teraz jest noc, rośliny wytwarzają C O dwa. Z dzwona zeszło dwie trzecie. Nie wiem, czy widać. A tu jeszcze C O dwa zostało, także jeszcze też się wchłania. Zgasimy światełko, no to będzie przyducha, więc no mówię, no powietrzanie musi być, to jest podstawa, bo kotne samice pierwsze padną, a później to już wszystko inne. Dzięki za uwagę, sorry, że tam nie, nie włączyłem tego trybu poklatkowego. No i tyle będzie z tej przyduchy. Dobrze, że jest to wszystko wyciągnięte, jest już wszystko ok, będę spać spokojnie. Dziękuję za uwagę i na razie, cześć.